Nadmiernie miłą, grzeczną i ugodową wcale nie zdobędziesz szacunku innych ludzi. Dlatego, że ludzie nie szanują ludzi, którzy nie szanują samych siebie. A jeżeli ty robisz wszystko kosztem siebie, a więc nie potrafisz stanąć za sobą, nie potrafisz wyrazić głośno swojego zdania, dlatego że boisz się, że ktoś się z tobą nie zgodzi, nie potrafisz ani rozpoznać, ani zadbać o swoje potrzeby, rezygnujesz ze swoich potrzeb, stawiając potrzeby innych ponad swoje, wycofujesz się w sytuacjach konfliktowych z lęku przed odrzuceniem, z lęku przed oceną, jednocześnie pozwalając innym ludziom się wykorzystywać, pozwalając im postępować z tobą tak, jak oni chcą, jak oni to czują, nawet gdy to ciebie niszczy, nigdy nie zdobędziesz ich szacunku. Być może wierzysz, że w ten sposób twoje życie będzie łatwiejsze, dlatego że unikasz konfliktów i różnych trudności, ale prawda jest taka, że twoje życie w ten sposób jest jeszcze trudniejsze, dlatego że ty wewnętrznie tak naprawdę czujesz się sfrustrowana, niespełniona, a bardzo często też wypalona. No bo o tyle, o ile w porządku jest też być uważnym na potrzeby innych ludzi, też umieć współpracować z innymi ludźmi, umieć ustępować jak najbardziej, ale nie zawsze, ale nie za wszelką cenę, ale nigdy kosztem siebie. Jeżeli twoim działaniem kieruje przede wszystkim właśnie lęk przed byciem źle odbieraną, źle ocenioną, czy lęk przed byciem odrzuconą, ukaraną milczeniem, czy tym, że ktoś cię opuści, stracisz przyjaciela, partnera, to tak naprawdę twoim działaniem przede wszystkim kieruje głębokie opuszczenie samej siebie i brak szacunku dla samej siebie. No bo jeżeli ty nie stajesz za sobą, to ty siebie nie szanujesz, a jeżeli ty siebie nie szanujesz, to naprawdę nie oczekuj, że będą szanowali cię inni. Wszystko zaczyna się od ciebie. Szacunek do siebie, uznanie dla siebie, umiejętność postawienia granic, umiejętność powiedzenia swojego zdania głośno, nawet jak się komuś nie podoba, docenienie tego, kim jesteś i za tym dopiero będzie płynął szacunek od innych ludzi, ale najpierw musisz go dać sobie sama.